Cześć. Dziś temat, jaki przyszedł do mnie, to temat <laughs> oczywiście związany ze mną, bo jakby od, nie wiem, tak 3 tygodni, no od jakiegoś czasu właśnie pojawił się u mnie taki lęk, no i obserwując ten lęk, doszłam do wniosku, że tym lękiem jest lęk przed zmianą. No i oczywiście zbiega się to, ponieważ jak zaczęłam się zastanawiać, skąd ten lęk i dlaczego, no to przyszło do mnie, że dokładnie rok temu, właśnie w czerwcu, była pierwsza wystawa moich obrazów we Włoszech. To był wtedy taki magiczny czas. Moja materializacja myśli <laughs> właśnie nastąpiła bardzo szybko. Nawet ostatnio oglądałam ten filmik, w którym dzieliłam się właśnie tymi moimi doświadczeniami sprzed roku. No i zdałam sobie tak sprawę, przyszło do mnie, że ten lęk, który właśnie teraz odczuwam, to jest lęk przed zmianą. No i chciałam trochę o nim opowiedzieć. <laughs> Bo wiadomo, życie jest ciągłą zmianą, tak? Ja z racji tego mojego znaku byka, znaku stałego i w ogóle całego mojego dotychczasowego życia zawsze jakby jakakolwiek zmiana no, budziła we mnie lęk. I jakby byłam w relacjach, miejscach, już na wcześniejszych filmikach opowiadałam, że byłam jakby długo w tych właśnie relacjach czy miejscach. Trudno mi było wyjść do tej zmiany, no ale dzisiaj z racji tej mojej pracy ze sobą, nad sobą i no, tym razem nie pozwoliłam, żeby ten lęk wziął górę i po prostu no, postanowiłam <laughs> dać wszechświatowi zielone światełko, że otwieram się na tą zmianę, że mimo tego lęku, że czuję ten lęk, to i tak idę do tej zmiany i jestem otwarta i dzisiaj w pełnym zaufaniu do siły wyższej, że coś dla mnie szykuje. Nie wiem, co to będzie. I dziś powiem tak, że <laughs> otwieram się na wszelkie możliwości, które ma do mnie zaoferowania wszechświat. Kiedyś bym się kurczowo trzymała. Oczywiście mam te swoje marzenia i kolejne marzenia, ale jakby nie trzymam się nich kurczowo i pozwalam się jakby prowadzić sile wyższej. I tak pomyślałam, że opowiem coś o tej zmianie, żeby się nie bać tej zmiany. Jeśli jest jakiś lęk, jeżeli na przykład czujemy, że jakieś miejsce albo jakaś relacja. Ja ostatnio na przykład, jak popatrzyłam na ten ostatni mój rok, no to nawet ten ostatni rok, to tyle się rzeczy wydarzyło. Oczywiście dziś mówię, że te rzeczy były, nie mówię, że dobre i złe, tylko mówię, że były no, radosne, szczęśliwe, ale też były trudne. Oczywiście te trudne rzeczy były dla mnie, w mojej ocenie i dla mnie były trudne, bo dla kogoś być może to <laughs> nie byłoby to sytuacje, czy no, jakieś zdarzenia, czy spotkanie różnych osób nie byłoby trudne. No to jest tak, wiecie, <laughs> z tym. Dla mnie nie jest trudnością nagrywać filmik i dzielić się swoimi doświadczeniami, a dla kogoś jest to trudność. No, nawet słyszałam różne takie no, zdania, ktoś tam do mnie mówił, a że mnie podziwia za to, że ja tak potrafię nagrywać filmiki, że mam taką odwagę. No właśnie, dla mnie to nie jest trudne, a dla kogoś to by było trudne. Więc przypominają mi się teraz słowa Marianny Gierszewskiej, jak byłam na jej evencie w Krakowie i później do niej podeszłam, z nią chwilę rozmawiałam i podzieliłam się z nią i mówiłam właśnie, że ona ma takie, no, że podziwiam ją za to, że mimo tych trudnych sytuacji, tych trudnych doświadczeń, że dzieli się tymi swoimi doświadczeniami. I ja mówię, że ja nie miałam takich trudnych aż tak, a ona wtedy mi powiedziała właśnie, no ale to są twoje doświadczenia. No właśnie i warto jest uszanować swoje doświadczenia, ale też zbytnio w tych trudnych sytuacjach, które w naszej ocenie, tak naprawdę w naszym odczuciu dla nas były trudne, nie trzymać się tych sytuacji, ludzi się też nie trzymać, zdarzeń, miejsc, <laughs> tylko otworzyć się na coś nowego i być otwartym i po prostu też z taką ciekawością dziecka, co ten wszechświat ma mi do zaoferowania. Oczywiście ten lęk będzie, bo ja mówię to z własnego doświadczenia, że sama teraz czuję lęk, bo czuję, że coś się wydarzy w moim życiu, jeszcze nie wiem co. <laughs> Oczywiście chciałabym pewne rzeczy, żeby się wydarzyły, ale to już się tak nie nastawiam, ale raczej jestem otwarta i z taką ciekawością dziecka czekam, co... <laughs> Ale żyję tu i teraz, tak? No właśnie teraz wyszłam i nagrywam filmik, jestem na spacerze. Ale też tak sobie na tym, jak szłam, a wcześniej właśnie pojechałam do sklepu po <laughs> materiały do malowania i kupiłam sobie tam trochę owoców. Sezon owocowy teraz jest. Więc tak sobie pomyślałam, kurczę, to jest tak jak z dziecko małe. <laughs> Nie wiem, 3-4-latek idzie, zaczyna iść do tego przedszkola, tak? Czyli rodzice go wysyłają, tak? No bo już mama chce wrócić do pracy. No i to dziecko czuje lęk, no bo już będzie opuści tą taką bezpieczną przystań matczyną, że ta mama 24 godziny na dobę prawie z nim jest, a on teraz ma iść do ludzi, do dzieci, do nowego miejsca i czuje lęk, tak? Potem jest tak samo, potem jest z przedszkola do szkoły podstawowej i też dziecko się boi, tak? Nie, no nie wie, czy te niektóre koleżanki czy koledzy pójdą razem z nim do szkoły, ale czasem na pewno się zdarza, że nawet żadna osoba z przedszkola tego dzieciaka nie idzie i on pójdzie sam do nowego środowiska i się boi.
Potem mamy szkołę średnią, studia, potem idziemy w dorosłe życie do nowej pracy, potem zmieniamy pracę i czujemy lęk, tak, że idziemy w nowe środowisko i się zastanawiamy, czy sobie poradzimy. Więc to jest naturalne. Ale ważne jest, żeby nie stawiać oporu właśnie i żeby jakby nie dać się <laughs> pokonać temu lękowi. Ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że teraz przez ostatni rok, teraz jestem w takim lęku trochę wyjścia ponownego paradoksalnie do ludzi, ponieważ zawiodłam się na wielu ludziach. Oczywiście ja im dziękuję, każdej osobie dziękuję, że pojawiło się, że każda osoba pojawiła się w moim życiu. Ale te trudne doświadczenia paradoksalnie, one były dla mnie trudne. Być może w ogóle wiele osób nie jest świadomych, że w jakiś sposób, no nie to, że mnie rozczarowało, ale no po prostu to były tak naprawdę lekcje dla mnie, tak? I jak ja to zawsze na wcześniejszych filmikach <laughs> mówiłam do ludzi, teraz to mówię sama do siebie, że świat jest pełen ludzi. Są miliardy ludzi na świecie i żeby nie dać się pokonać temu lękowi, że znowuż spotkam ludzi, którzy jakby no nie będą mnie akceptować taką, jaką jestem i że ten strach mnie pokona. Nie, nie pokona mnie. Wręcz mogę powiedzieć, że ten ostatni rok <laughs> tak naprawdę właściwie to nie zmienił mnie. Kiedyś chodziłam na spacer i to była taka reklama, <laughs> taki duży billboard. To była reklama samochodu Porsche <laughs> na fioletowym tle i stała Iga Świątek i reklamowała samochód, a było tam taki tekst był napisany: bądź zmianą, pozostań sobą. No i mówię, kurde, jakie mądre zdanie, jakie takie bardzo, jakieś takie przesłanie bardzo, no bo tak. I odniosłam to oczywiście do siebie. Te wartości, którymi się całe życie kierowałam, które są jakby moją podstawą, moim fundamentem, one się nigdy nie zmieniły. I one się nigdy nie zmienią, bo to jest mój trzon, to jest moja po prostu. Zmieniłam się ja, <laughs> bo już nie widzę, że świat jest tylko dobry. Nie ma ludzi tylko dobrych, są dobrzy i źli, chociaż to jest też w cudzysłowiu, ale no trzeba nazwać wszystko po imieniu, tak? Każdy ma wolną wolę, jeżeli jego intencje nie są szczere i no to postępowanie jakiejś osoby no nie jest dobre czy złe. No, w każdym bądź razie Moje wartości pozostały takie same, tylko ja się zmieniłam, bo jakby przyjrzałam na oczy i wiem, że świat nie jest taki kolorowy, znaczy świat jest kolorowy, ale właśnie świat jest pełen różnych ludzi i że nie mogę <laughs> mierzyć miarą wszystkich ludzi, tylko swoją i że muszę zakładać, że ktoś na przykład może chcieć coś ode mnie bezinteresownie, ale też chce chcieć być nieszczery, ale tak naprawdę jeżeli ktoś jest nieszczery w stosunku do nas, albo nie wiem, nas okłamuje, albo nami manipuluje, <laughs> słuchajcie, to tak naprawdę nie oszukuje mnie czy jakiejś innej osoby, tylko oszukuje siebie tak naprawdę. I tak myślę, że nie warto tkwić właśnie jakiejś przeszłości, czy bać się tej zmiany. Warto uszanować właśnie tą przeszłość, te wszystkie sytuacje, zdarzenia i tych ludzi spotkanych, bo ja tak właśnie szanuję i odeszłam z różnych miejsc, wiele relacji też przez ostatni rok się zakończyło i wiem, że to były dla mnie bardzo cenne lekcje, wiele doświadczeń zdobyłam, ale też jestem otwarta na nowe doświadczenia i jakby dziękuję każdej osobie. I myślę, że warto otworzyć się na zmianę, bo naprawdę teraz z perspektywy czasu, jak patrzę, jak odchodziłam z tego etatu, no to też czułam lęk, no ale potem się okazało, że wszystko się poukładało. Różnie, były i trudne chwile, i były i porażki, no ale życie takie właśnie jest, no to nawet nie są porażki, to są po prostu doświadczenia, właśnie złego słowa użyłam, bo na tej ziemi tutaj to my zdobywamy doświadczenia, tak? Każde doświadczenie nas czegoś uczy. Ważne jest, żeby właśnie wyciągać lekcje z tych doświadczeń i kiedyś bym właśnie tkwiła w tej przeszłości, się zastanawiała dlaczego i ten, a dziś czuję lęk przed zmianą. Oczywiście, że nie będę ukrywać, że nie, ale jestem otwarta, wiem, że właśnie świat jest pełen ludzi i ważne jest jakby puścić światełko do świata, <laughs> podjąć tą decyzję. Tam na poprzednich filmikach jakoś chyba opowiadałam właśnie, że ważna jest decyzja, potem jest działanie, ale ważne jest, <laughs> żeby wysłać do tej siły wyższej, okej, dobra, <laughs> już się nie boję i otwieram się na zmianę, cokolwiek mi tam szykujesz, wiem, że na pewno będzie coś cudownego i zaufać, po prostu zaufać. Ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że naprawdę byłam w wielu sytuacjach i dziś mogę powiedzieć, że no, czuwały nade mną anioły. <laughs> Dziś to wiem.
I otworzyć się po prostu na tą zmianę. I mimo tego lęku, na przykład jeżeli chcemy coś zrobić, nie wiem, no to to jest tak jak ja półtorej roku temu, czy tam 2 lata wyszłam z tymi obrazami, no <laughs> mimo lęku, mimo strachu przed oceną i do tej pory wiem, że budziłam i budzę śmiech i kpiny osób, ale jakie to ma znaczenie? Dla mnie to nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś, dla kogoś jestem <laughs> tematem do rozmów i do śmiania się, proszę bardzo, be my guest, jak to się mówi po angielsku. Jestem szczęśliwa, że komuś dostarczam radości i tyle. I nie boję się zmiany, nie boję się, znaczy boję się, ale jestem otwarta, bo wiem, że to tak naprawdę to jest iluzja, to jest nasz umysł, się boi zmiany, bo on chce właśnie wiedzieć, jak to się odbędzie, co to będzie, bo chce wiedzieć. A <laughs> to właśnie chodzi o to, żeby to była niespodzianka, nie? Żeby to było coś <laughs> zabawnego, coś takiego, co, no tak jak wtedy te obrazy. No ja sobie siedziałam, malowałam, wyszłam w końcu z ukrycia, pokazałam te obrazy. No i potem <laughs> rok temu przyszła niespodzianka, ta propozycja tych wystaw zagranicznych. I ja bym pomyślała, kurczę, zagraniczne i w ogóle pierwsze ktoś chce, żebym pokazała moje dwa obrazy i wtedy to była <laughs> obraz właśnie wiary i obraz uważności. I dziś tak patrząc na to, to naprawdę <laughs> to było takie symboliczne. Dziś, jak szłam na spacerze, to dotarło to do mnie, że nawet te dwa obrazy, które na tej pierwszej mojej wystawie były w miejscowości Santa Margarita, były symboliczne. <laughs> I tak naprawdę przez ten rok <laughs> moja praca <laughs> nad sobą, teraz to mówię, <laughs> teraz to do mnie przychodzi, to była wiara, wiara w siebie i uważność na świat zewnętrzny, który mi pokazywał wiele rzeczy, ale byłam uważna przez ten rok. Rozpracowałam te wszystkie schematy, które miałam, przekonania, schematy rodzinne, pokoleniowe, które mnie więziły, które mnie trzymały w tych wszystkich relacjach, miejscach. Byłam uważna i odrobiłam lekcję. Także otwórzcie się na zmiany, nie bójcie się zmian. Mimo tego lęku, no, jeżeli macie jakieś marzenia, jeżeli marzycie o innej pracy, albo nie chcecie gdzieś być w jakimś miejscu, w jakiejś relacji, nie bójcie się najpierw powiedzieć, bo oczywiście nie mówię, żeby rzucać i czy nie wiem, rozstawać się z kimś, czy jakieś przyjaźnie, ale najpierw porozmawiać. Ale jeżeli ta rozmowa nic nie daje, wy czujecie, że ta rozmowa no jakby nie rozwiązuje problemu jakiegoś albo czegoś, no to po prostu nie bójcie się odejść. Bo może tak miało być, może ta druga osoba miała to zrozumieć, coś. Wy na pewno też byliście <laughs> mistrzem jakim tak dla kogoś, tak jak każdy z nas jest i uczniem, i mistrzem. I jeżeli spotykamy kogoś w swoim życiu, to jesteśmy uczniem i mistrzem. Ja ostatnio właśnie tak do mojej przyjaciółki, tak wczoraj pisałyśmy tam i ja właśnie do niej napisałam, kurczę, ja od ciebie wzięłam spokój, bo właśnie byłam taka <laughs> spontaniczna, robiłam coś po prostu nie myśląc, tylko na hura, <laughs> na żywioł. No i czasem mnie to wprowadziło w kłopoty, problemy. No ale taka byłam, choć teraz już taka, znaczy po części trochę jestem, ale właśnie od niej mówię, od ciebie wzięłam spokój, a ty wzięłaś trochę ode mnie tą spontaniczność, to otwarcie się na ludzi i nie to, że ona nie była otwarta, ale właśnie taką spontaniczność i takie puszczenie kontroli. I tak, no i zgodziły, ona też się zgodziła, no faktycznie wymieniłyśmy się, czyli ja byłam dla niej mistrzem w spontaniczności, a ona była dla mnie mistrzem w spokoju. A ja od niej się nauczyłam spokoju, a ona ode mnie się nauczyła spontaniczności, tak? Czyli ważne też jest, żeby każdego drugiego człowieka traktować na równi, nie stawiać go na piedestale. Sama to robiłam, dziś wiem, że nie ma czegoś takiego, nikt nie jest żadnym guru, ani nikt nie jest wyrocznią. Wyrocznią my dla siebie sami jesteśmy. Ale ważne, żeby właśnie czerpać od innych ludzi i myśleć, że nie myśleć o sobie, że każdy z nas jest i mistrzem, i uczniem. I jak spotkamy kogoś, to na pewno jesteśmy dla kogoś uczniem, ale też dla kogoś jesteśmy mistrzem. I warto sobie to uzmysłowić, <laughs> bo możemy, no warto po prostu. Nie to, że uniknąć problemów czy kłopotów, ale warto, tak? Bo to też świadczy o naszej pokorze, że nie robimy z siebie nie wiadomo kogo, że jacy już jesteśmy właśnie oświeceni czy mądrzy, ale jakby podchodzić może nie z dystansem, ale zastanowić się, nawet jeżeli ta osoba w jakiś sposób coś nam w niej nie pasuje, to po prostu zastanowić się, tak? Czy czegoś ona ma mnie nauczyć. Dobrze, kończę, bo znowu już widzę, że zboczyłam temat. Miał być tylko o zmianie, ale <laughs> zawsze coś mi jakiś wątek pójdzie dalej. Także otwórzcie się na zmianę.
Tak jak to się mówi, życie jest ciągłą zmianą, nic nie jest stałe, jak są przypływy i odpływy, tak i nasze życie, i tak jak jest i poranek, i wieczór, <laughs> dzień i noc, także warto się otworzyć na zmiany. Warto wysłać zielone światło do wszechświata, do siły wyższej. Dobra, jestem gotowa, <laughs> gotowy na zmiany, więc przysyłaj mi, czego mam się znowu nauczyć. Także życzę wszystkim odwagi do zmian. Warto znaleźć tą odwagę w sobie. Każdy z nas ma tą odwagę. Także pozdrawiam i życzę miłego poniedziałku i pięknego tygodnia. Ma być to dosyć <laughs> intensywny czas jest teraz, więc życzę pięknego i spokojnego tygodnia. Pozdrawiam.